Siemanko, z tej strony Konersky. Jakiś czas temu mój syn miał urodziny i w prezencie dostał swoją pierwszą wiatrówkę. Był to karabinek Crosman dziesięć siedemdziesiąt siedem napędzany C O dwa. Sam karabinek został zakupiony w militaria kropka p l za kwotę trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W kartonie nie znajdziemy nic więcej oprócz karabinka i magazynka. Karabinek jest niewielkich rozmiarów, bo ma tylko dziewięćdziesiąt cztery centymetry i waży zaledwie jeden przecinek siedem dziesiątych kilograma. Dlatego karabinek takich rozmiarów wydaje się być oczywistym wyborem dla młodego strzelca. Karabinek po wyjęciu z pudełka nie robi wielkiego wrażenia. Na pierwszy rzut oka wygląda, jakby był zrobiony cały z plastiku. Czarne polimerowe łoże jest spasowane na przyzwoitym poziomie, ale nie jest to jakość, jakiej możemy się spodziewać w droższych modelach. Ale nie bójcie się, to nie jest chiński poziom. Łoże jest wykonane z polimeru, jest twarde, wydaje się być solidne i nie zauważyłem żadnych skrzypień czy pisków podczas strzelania. Kolba wyposażona w plastikową, chropowatą stopkę i jak na moje standardy dość mała i krótka. No ale to ma być karabinek dla znacznie mniejszego strzelca. Szkoda tylko, że nie ma żadnej baki policzkowej. Chwyt jest wygodnie wyprofilowany i posiada antypoślizgową fakturę. Taką samą fakturę możemy znaleźć na przednim chwycie. U góry łoża widzimy szynę montażową w standardzie jedenaście milimetrów do montażu optyki. Niestety jest wykonana z plastiku i widać na szynie, w jaki sposób jest złożone łoże karabinka. Mocno odznacza się szew łączenia plastiku, który przebiega przez całą długość szyny. Kilka centymetrów dalej mamy szczerbinkę, która jest wykonana z metalu. Od kawałek wygiętej blaszki, która jest przymocowana na dwie śrubki i dzięki tym śrubkom możemy ustawić celownik na prawo i na lewo. Jest także regulacja wysokości. Mały suwak, którym możemy lekko podnieść lub opuścić szczerbinkę. Na końcu lufy znajdziemy muszkę, która jest w całości plastikowa i posiada wbudowany światłowód. Gdy zajrzymy do lufy, okazuje się, że czarna lufa to tylko lufa zewnętrzna zrobiona ze stali. W środku mamy wbudowany wkład stalowy z lufą gwintowaną. Może się to wydać dziwne rozwiązanie, ale ma to swoje uzasadnienie. Pod szyną montażową na optykę możemy zauważyć przełącznik, a w zasadzie blokadę dwustronną, która jest odpowiedzialna za ryglowanie lufy wewnętrznej. Otóż inżynierowie z Crosmana wymyślili, że gdyby doszło do zacięcia na łączeniu lufy i magazynka, możemy dzięki tej dźwigni odblokować i przesunąć lufę wewnętrzną jakieś dwa centymetry i usunąć zacięcie, wyjąć magazynek. Sama dźwignia chodzi ciężko i trzeba użyć siły przy odbezpieczeniu lufy. Niestety to zabezpieczenie jest też plastikowe i nie jestem w stanie powiedzieć, ile wytrzyma cykli. Poniżej wspomnianej blokady znajdziemy spust i bezpiecznik. Kabłąk jest wykonany z plastiku i mieści w sobie bezpiecznik także wykonany z plastiku. Sam język spustowy to także polimer i w pierwszym kontakcie nie robi zachwytu. Do tego spustu trzeba się przyzwyczaić, ponieważ jest po prostu twardy. Wszystko za sprawą mechanizmu, który jednocześnie napina kurek i obraca bębenek magazynka.
Podczas strzelania na języku spustowym można wyczuć opór stawiany przez mechanizm i czuć moment, w którym się obraca bębenek. Krótko mówiąc, jest dość toporny. Kilka centymetrów dalej znajdziemy magazynek. Sam magazynek to w sumie tylko plastikowe pudełko z bardzo prostym systemem zapięcia w karabinku. Do tego magazynka możemy załadować prawie każdy śrut cztery i pół milimetra. Dlaczego prawie każdy? Otóż są śruty, które z racji swojej długości mogą powodować zacięcia, bo po prostu będą wystawać poza obrys magazynka i blokować obrót podczas strzelania. Mi najlepiej się strzelało z najzwyklejszego śrutu tarczowego. Karabinek jest zasilany pojedynczą dwunastogramową kapsułą C O dwa i miejsce na tę butlę znajdziemy pod lufą. Jest to sporych rozmiarów śruba z przedłużką, która dociska kapsułę do uszczelki. Wystarczy odkręcić nakrętkę, włożyć kapsułę i dokręcić do wyczuwalnego oporu. Będzie słychać lekkie syknięcie, no i już wtedy można zacząć zabawę. Samo strzelanie z tego karabinka daje dużo frajdy za sprawą napędu C O dwa. Karabinek był testowany w różnych warunkach i przy różnej temperaturze. Strzelaliśmy w lesie, na działce i na strzelnicy. Z tej wiatrówki testowaliśmy między innymi kulochwyt reaktywny Bat Target. Już wtedy wystrzeliłem z niego jakieś tysiąc pięćset razy, a na tą chwilę padło mniej więcej trzy tysiące strzałów. No i póki co karabinek działa bez zarzutu, no może oprócz kilku zacięć śrutu. Napęd sam w sobie bardzo wygodny i dający dużo frajdy ze strzelania. Nie trzeba za każdym razem naciągać sprężyny czy przyładować karabinka. Cały dwunastostrzałowy magazynek możemy wystrzelić tak szybko, jak szybko naciskamy na spust. Niestety, ten napęd ma swoje ograniczenia. Głównym czynnikiem jest temperatura zewnętrzna. Im wyższa temperatura, tym lepsze osiągi potrafi mieć karabinek. Strzelając na strzelnicy wiatrówkowej przy ośmiu stopniach Celsjusza, karabinek był w stanie z pełną mocą wystrzelić jeden magazynek. Natomiast kolejny magazynek został wystrzelony ze znacznie mniejszą mocą i śruty często nie dolatywały dalej jak dwadzieścia pięć metrów. Przy takiej temperaturze na jednej kapsule padnie nie więcej jak trzydzieści pięć strzałów. Strzelanie przy około dwudziestu stopniach i więcej to już zupełnie co innego. Wydajność znacznie wzrasta i z jednej kapsuły padnie około pięćdziesiąt strzałów. W zależności czy strzelamy dynamicznie, czy powoli strzelamy w tarczę i zdobywamy punkty. Przy spokojnym strzelaniu karabinek trzyma powtarzalność i celność na przyzwoitym poziomie, prawie do wyczerpania kapsuły. Testy wykazały, że karabinek potrafi być celny na odległości do dwudziestu pięciu metrów. Spokojnie trafimy w tarczę dziesięć na dziesięć czy metalowe popery na strzelnicy. Jak sami widzicie, tak wyglądają wyniki testu celności przy dziesięciu stopniach Celsjusza i pełnej butli. Widać, że nawet sześciolatek potrafi poradzić sobie z tą wiatrówką i celnie z niej strzelać. No właśnie. I tutaj pytanie, czy ten sprzęt nadaje się dla młodego strzelca? Otóż tak i nie. Pierwsza rzecz jest taka, że zanim wręczymy karabinek w ręce dziecka, musimy zapoznać go z zasadami bezpieczeństwa.
Jak sami doskonale wiemy, są nawet dorośli, którzy nie potrafią pojąć takich zasad. O ile nastolatek nie będzie miał praktycznie żadnych problemów ze strzelania i będzie miał ogromną frajdę z oddawania kolejnych strzałów w tarcze czy puszki, o tyle młodsi strzelcy mogą mieć lekkie problemy z użytkowaniem tego sprzętu. Wszystko za sprawą twardego spustu, który jest w tej wiatrówce. Zauważyłem to po moich dzieciach, że są w stanie oddać góra kilkanaście strzałów z tej wiatrówki, po czym widać, że nie mają w palcach siły, żeby ściągnąć język spustowy. Ale co śmieszne, mój syn jest na tyle cwany, że podkłada sobie drugi palec i strzela naciskając spust dwoma palcami. Co ciekawe, trafia w cel i to nie jest przypadek, widząc wyniki na tarczy. Oczywiście, dla większej zabawy i dla ułatwienia celowania zamontowałem kolimator na karabinek. Takie rozwiązanie daje plus pięćdziesiąt punktów do zabawy. Wiatrówka daje jeszcze więcej frajdy i radości z trafionych celów i znacznie pomaga młodszym strzelcom w celowaniu. Karabinek jest dostępny w dwóch wersjach, polimerowej i drewnianej. Polimerowa kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i powiem szczerze, że moim zdaniem cena jest na granicy opłacalności i balansu między jakością a ceną. Natomiast wersja w drewnie kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i uważam, że to ogromna przesada. Ten sam karabinek tylko z kawałkiem drewna kosztuje dwa razy więcej, no bez przesady, no chyba kogoś tutaj poniosło. Podsumowując, karabinek jest w klasie rekreacyjnej i jako taki należy go traktować. Po prostu jako zabawkę do strzelania. Karabinek daje dużo frajdy ze strzelania starszym i tym młodszym strzelcom. Może nie jest to najpiękniejszy i najlepiej wykonany karabinek świata, ale na dystansie do trzydziestu metrów pozwala na przyzwoite wyniki na tarczy i daje dużą frajdę ze strącania celów, na przykład puszek. Mimo swoich wad, karabinek skradł serce mojego syna i w jego wypadku strzelanie z niego nie jest najłatwiejsze. Ciężko jest mu się złożyć do strzału i porządnie przyjąć postawę strzelecką, bo nadal to tylko sześcioletni chłopiec. Ale jak sam mówi, jest super i uwielbia strzelanie z niego. Widzę, że to był dobry wybór i nie żałuję zakupu. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Cześć!